Witam wszystkie ogniste lwy w marcowym czytaniu ogólnym. Bierzcie do siebie tylko te informacje, które rzeczywiście są dla Was i czujecie, że to jest dla Was. Resztę należy zostawić i nic na siłę nie naginać. Bo to są, kochani, odczyty ogólne, to nie są odczyty indywidualne, ale gdyby ktoś miał takie życzenie rozkładu indywidualnego, czy zadaniu jakiegokolwiek pytania kartą, to zapraszam na divineforwardtarot@gmail.com. Więcej informacji jak zawsze znajduje się pod filmem. Do 10 marca wszystkie kobiety mają 30% upustu na moje usługi. No i oczywiście to nie jest tylko i wyłącznie dla lwów słonecznych, bo jest to tak naprawdę dla każdego, kto w jakiś sposób czuje się odważnym i walecznym lwem, bądź dla każdego, kto ma ten wpływ w kosmogramie. Jeżeli z jakąś energią się utożsamiacie i nie jest to tylko znak zodiaku wasz urodzeniowy, to jak najbardziej zapraszam do odsłuchiwania tych czytań, tak? Jeżeli często Wam się te znaki sprawdzają, to czytajcie i korzystajcie, ale miejcie na uwadze to, że to są uwagi, że to są odczyty ogólne i miejcie zawsze to w głowie, że nie wszystko musi rezonować, ok? Żebyście też po prostu nie ofiarowali swojego życia kartom, tarotowi i nie działali tylko i wyłącznie na tej podstawie, ale z tego, co ja widzę tutaj w energetyce, to tak absolutnie nie jest i tu zdrowy rozsądek jest zachowany, ponieważ piękny przekaz dla Was na marzec tak naprawdę. No proszę, tutaj pod królową mieczy mamy króla kielichów. No, no. No pięknie, dużo się poukładało. Tak naprawdę kończy się czas jakiejś żałoby u lwa, tak? Kończy się jakiś faktycznie już tutaj bolesny etap. Można go do końca domknąć. No tak, no mam nadzieję, że można go do końca domknąć, bo tak naprawdę nie widzę tej karty, tak? Świadczącej o domknięciu. No mamy tutaj nadal tą kartę żałoby, więc być może to od Was zależy, czy te drzwi domkniecie. No cóż, na pewno jest opieka boska z góry, tak? Na pewno jest wsparcie, wsparcie bratniej duszy, bądź wsparcie po prostu duchowego przewodnictwa. Na pewno macie świadomość tego, że pewne rzeczy są już tutaj stratą czasu, tak? Mi się niejednokrotnie przez ponad 2 lata tak naprawdę pracy mojej z tarotem, a zwłaszcza gdzieś od roku 2019, Pokazywały mi się energie silnie transformacyjne dla lwa. I ta transformacja faktycznie miała miejsce i dobiega już do końca. I teraz od Was zależy, czy przejdziecie przez jakieś drzwi, czy nie, bo Wy tak patrzycie, tak, na to drzewko tutaj obfitości, no i co, wstanę i zbiorę plony, czy też nie, nie? To jest ważne pytanie, czy będę dalej tutaj się modlić <laughs> o te plony cały czas. Dobrze, no co się uda? Piątka mieczy. Uda się zakończyć przykry etap, długi, dość przykry etap, który tutaj trwał. Przynajmniej jest na to potencjał, bo mówię, to nie są wyrocznie, tylko przynajmniej energetycznie pokazuje się na to potencjał. No i proszę bardzo, no co się tutaj uda? Dwa razy król kielichów. Znamy już chyba tą energię, prawda? Także mówię, tylko od Was lwy zależy, czy przez te drzwi przyjdziecie. A co się nie uda? Wiecie, że już pogoń materialna nie jest dla Was, tak? I być może dlatego tak tutaj siedzicie i się zastanawiacie, czy zbierać, czy nie zbierać, bo być może podświadomie czujecie, że tu w tym kierunku trzeba by było wyruszyć króla kielichów, prawda? Bezwarunkowej miłości. No to powiedzmy sobie to diablisko, bardzo urocze diablisko w <laughs> talii Hasztarot. Lubię. Lubię tą kartę. Być może po prostu tutaj nie uda się już dłużej maskować, kochane lwy. No. Przepiękny, słuchajcie, rozkład dla Was. Naprawdę, jak rozłożyłam te karty, no świetną energię wyczułam. I też widz spod znaku lwa, który jest długo na kanale i którego serdecznie pozdrawiam, też miał nosa, że coś się u lwa święci i proszę bardzo, jest potwierdzenie w kartach. No mam nadzieję, że ogląda i że też na te karty niesamowicie się ucieszy. Co Wam pomoże? Na pewno Wam pomoże przyjrzenie się sprawom z dzieciństwa, z dalekiej przeszłości, ale mówię już nie grzebanie się w tym, tak? Nie wzdychanie, nie opłakiwanie, bo to już wsparcie od góry macie i będziecie mieć, tylko faktycznie posprzątanie, tak? Po tych wszelkich traumach, które w dalekiej przeszłości się wydarzyły, a być może faktycznie macie niezwykle kochającą bratnią duszę albo takiego duchowego opiekuna, ale przy szóstce kielichów jest to szansa na poznanie bratniej duszy. Ale nie wiedzieć czemu tutaj pojawia mi się dwójka mieczy, ale to nie musi być nic złego, bo to może być po prostu człowiek, który pomoże Wam w wszelkich wątpliwościach i rozterkach, który jest zawsze pomocny i życzliwy, To może być wodniczka, może to być pani spod znaku wagi, tak? No bo tutaj pokazuje się jednak żeńska energia, wodnik albo waga, ewentualnie bliźnięta, ale no najczęściej jest to wodnik i waga. I dużo komunikacji z tą osobą, tak? Więc jeżeli macie wszelkie wątpliwości, to ja widzę, że jest osoba, która tak szczerze kocha, która zawsze dobrze doradzi. No jeśli nie, to zawsze możecie szukać wsparcia duchowego, prawda? Natomiast ja odczuwam, że to jest jakaś konkretna osoba w Waszym życiu. Dobrze, co tutaj mamy dalej? Troszeczkę trzeba uważać na życie rodzinne, uczuciowe i emocjonalne, aby za bardzo się nie angażować, bo być może taki człowiek jest, ale być może to nie jest odpowiedni czas, żeby jakieś życie rodzinne z tą osobą zakładać, czy cokolwiek tworzyć. I zaraz powiem Wam dlaczego. Dlatego, że tutaj karty radzą kierować się zdrowym rozsądkiem, asertywnością, siłą woli, tak? I ta osoba, zwłaszcza jeśli oglądają mnie panowie spod znaku lwa, bo jeżeli oglądają mnie panie, to wy taką asertywnością powinniście się kierować i zdrowym rozsądkiem, ale jeżeli oglądają mnie panowie, to ta osoba może taka być, tak? Nawet nieco chłodna, zdystansowana, ale w środku bardzo czuła i kochająca. Ale pewne, tak samo jak wy przetransformowaliście, tak samo pewne doświadczenia też tą osobę przetransformowały w taki sposób, że ona tutaj bardziej pokazuje się w energiach chłodnych i niegotowych jednak, tak? Do tej prawdziwej, czułej, bezwarunkowej miłości, ale w sercu ta miłość tej osoby jest ogromna i pamiętajcie o tym, kochane lwy. I potencjalny wynik jest przeszczęśliwy, ale niepotrzebnie pojawia mi się wasza nerwowość i wasza nadgorliwość, tak? Być może też w niektórych przypadkach pojawia mi się mocno jednak wasze ego. Tutaj trzeba mocno uzdrawiać się pod kątem duchowym, spokoju, wyciszenia, odpoczynku po pracy. No macie szansę, macie, kochane, szansę. Cholerne diablisko w końcu od Was się odwraca i bardzo dobrze, że ten diabeł w końcu został pogoniony, a tam, gdzie zostaje pogoniony diabeł, to tak naprawdę zostaje pogonione też ego. Więc widzę, że tutaj cały świat duchowy naprawdę mocno, mocno no trzyma pieczę nad lwem i nad ego lwa, tak? No co więcej mogę powiedzieć? Myślę, że chyba wszystko. Zodiakalne lwy dla Was. Bardzo się cieszę na to czytanie. Przepiękne energie. Dwa razy król kielichów ze słońcem. Nie trzeba tego zbyt długo tłumaczyć, także trzymajcie się, manifestujcie, idźcie w tym kierunku i do zobaczenia w następnych rozkładach.